Hej, witajcie w kuchni Kwasiora. Oklahoma the Sooner State. Stan, który swymi granicami przypomina poszczerbiony tasak z języka tamtejszych Indian Choctawów, stan czerwonych ludzi. Dewiza: praca wszystko zwycięży, więc zabieramy się do roboty. Burgery z Oklahomy, rzecz dosyć unikatowa, bardzo smaczna. Można ją przygotować na dwa sposoby. Pierwszy, jeśli mamy płytę grzewczą, na mięso wprasowuje się drobno potarkowaną lub pokrojoną cebulę i tak smaży. Jest też sposób drugi, jak przygotować tą wspaniałość na ruszcie właśnie, co Wam zaraz pokażę. Kilka prostych składników, jak widzicie. W moździerzu jest sól z czarnym pieprzem, mięso tłusta, dobrej jakości zmielona wołowina, ogóreczki kanapkowe jako dodatek, papryczki jalapeno oraz cebula cukrowa, którą muszę pokroić w cienkie półtalarki. Czas teraz przesmażyć jest cebulę oraz drobno posiekane papryczki na smalcu i to jest ważne. Odrobina soli z pieprzem, aby całość puściła więcej wody i smażymy to teraz około kwadrans, aby cebulka zmiękła i zarumieniła się. Cebulka z papryczkami przesmażyła się, wspaniale wygląda, świetnie też pachnie. Czas na mięso. Podług oryginalnej receptury nie dodajemy tutaj kompletnie nic. Także formuję burgery. Burgery uformowane, przystępujemy do akcji. Mięso przesmażyło się, w środku jednak pozostało bardzo soczyste. Odkładam je teraz na bok i na każdego burgera daję sporą ilość przesmażonej cebuli oraz sera. Kilka minut, niech ser się leniwie rozpuści i będzie gotowe. Spójrzcie tylko. Wspaniale, w międzyczasie zgrillowałem też bułkę, czas więc zacząć tworzyć to dzieło.
Yeah, them boys from Oklahoma rule they jump so wrong. They're too damn skinny, way too long. Well, I ain't no holy roller, so I just use a bong. Them boys from Oklahoma rule they jump so wrong.
Burgery z Oklahomy są już gotowe. Nie powiem już nic więcej poza ostatnią radą. Róbcie je sobie minimum w wersji double. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej!